Zamawianie części w krótkich seriach zawsze było problematyczne. Ponieważ krótkie serie nigdy nie były priorytetem dla większości dostawców, pozostawały bardzo drogie. Do tego dochodziło długie oczekiwanie na wyceny i jeszcze dłuższe na dostawy. Z tych powodów firmy często zamawiały więcej części, niż realnie potrzebowały. Takie rozwiązanie nie było pozbawione wad, zajmowało miejsce w magazynach i blokowało kapitał. Dzisiejsza technika druku trzy D pod wieloma względami przewyższa tradycyjne technologie produkcyjne, takie jak formowanie wtryskowe i obróbka skrawaniem. Dlatego po siedmiu latach dostarczania części drukowanych w trzy D stworzyliśmy system Cubic.Parts. Cubic.Parts to narzędzie do cyklicznego zamawiania detali dla fabryk, producentów maszyn i linii oraz producentów urządzeń. Klientom udostępniamy wirtualny magazyn, w którym mogą zamówić potrzebne części w modelu just-in-time. Dzięki Cubic.Parts możesz bezpiecznie przechowywać wszystkie swoje modele trzy D, dokumentować wszystkie modyfikacje i komentarze do projektu, zamawiać części w trybie ekspresowym lub na konkretną datę, monitorować status i historię zamówień, zamawiać części szybko i łatwo niczym w sklepie internetowym, w dowolnej ilości i bez kosztów początkowych. Ponadto części przechodzą przez procesy kontroli jakości, zanim dotrą do Ciebie, a wszystko to nawet w trzy dni. Cubic.Parts to mniej stresu, krótsze czasy realizacji i krótsze przestoje produkcyjne. Dzięki temu systemowi oszczędzasz pieniądze i miejsce do przechowywania, ponieważ zamawiasz tylko tyle, ile realnie potrzebujesz. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o działaniu systemu, porozmawiaj z działem obsługi klienta.